Och, jak fajnie w plenerze. Cześć Wam, dzień dobry. Ale lepiej jednak w domu. Opowiem Wam w skrócie, jak było wczoraj na mieście, na wózku. No nie było zbyt fajnie. Powiem Wam, że <laughs> zdecydowanie lepiej jest mieć dach nad głową, ściany, ciepłe łóżko, herbatkę, książkę, lampkę i czy komputer. Naprawdę to nie jest miejsce do przebywania tam. Powiem wam, no co mi się... Wyjechałem rano po 5:00, było jeszcze ciemno. Już na początku spotkałem nieprzyjemności, bo no byłem na wózku, jak ktoś widział. Spotkałem się z pomocą. Tak, tutaj proszę, czy pomóc panu wjechać do tramwaju. Dziękuję, okej, uprzejmie. Ale samo to zdobywanie, samo ta walka o byt na ulicy. Powiem wam, co mi najbardziej tak, no co mi się tam w ogóle nie podoba, na trzeźwo. Nuda, nie wiadomo co z sobą zrobić. Kiedy czujesz głód, musisz się zmusić do czegoś, co jest wbrew. Musiałem się zmuszać do czegoś, co jest w ogóle wbrew mnie. No to takie upokarzanie się, ten wstyd, obciach. Nie mogłem tego zrobić. No musiałem do celów naukowych, do filmu, ale no jest to żenujące. Jest to żenujące, zarobiłem parę złotych. Nie było łatwo. Ktoś mnie od razu zgasił, że na jałmużnę nie daje, że jałmużny nie daje. Dostałem zupę i właśnie tu wam chcę powiedzieć, ta zupa nie smakuje. Nie smakuje. Ona może smakować faktycznie w tym pijanym widzie, że należy mi się, albo uch, udało się jakaś popisówka przed kolegami z ulicy. Natomiast kiedy ja już trzeci rok trzeźwieję, to po prostu jest... Jadłem ją z takim jakimś lekkim niesmakiem, że teraz dopiero rozumiem, niektórzy mówią, idź do roboty, weź się i faktycznie, jeżeli ktoś może, bo nie mówmy tego każdemu, są ludzie schorowani, są niezdolni do pracy, rzeczywiście takim można pomóc, ale tym cwaniakom wszystkim. I ostatnio właśnie jak byłem, pozdrawiam Jerego z Anglii, jak byliśmy w barze w Gdańsku, takim zacnym, turystycznym, na zupie, to podeszli do nas, był pyszny chłodnik, którego nie skosztowałem, dla świętego spokoju go oddałem, bo podeszło do nas dwóch od strony płotka, to było w ogródku i no widać, że chlory, no przecież ja od razu wiedziałem, o co chodzi, ja już nie chciałem w dyskusję wchodzić i tą zupę z jajeczkiem po prostu im dałem, bo zanim się rozkręcił ze swoją mową.
Także to jest to, że jednak zarobione przez siebie pieniążki, spożytkowane na taki cel jak pokarm, on inaczej smakuje. Ja wtedy wiem, że zasłużyłem, jestem człowiekiem, który... Bo to przestają pewne wartości już funkcjonować. To jest szlachetne, że pan mi kupił tą zupę, bo się kręciłem pod barem, <laughs> nie mogąc właśnie zapytać. On mówi, no, czy pan pomóc panu wjechać, czy coś chce pan kupić? Ja mówię, no jestem głodny, <laughs> chciałbym zjeść, ale powiem wam, że to naprawdę dziękuję temu panu, jak kiedyś zobaczę ten film. To jest żenujące, to jest okropne. Ja myślałem, że się zapadnę pod ziemię. Mam to prawdopodobnie nagrane okularami. I słuchajcie, no właśnie, ja jeszcze nie widziałem materiałów, jak zwykle bym chciał narzekać, że nie jestem zadowolony z tego dnia. Nie mogę narzekać. Nie mogę narzekać, dając z siebie wszystko, jak na pierwszy dzień po 3 latach, prawie 3 latach na ulicy działałem, robiłem podobnie. Przede wszystkim życie na ulicy pisze swój scenariusz. Ja nie mogę zakładać, że coś się wydarzy, a coś nie. Nie można tutaj napisać gotowca i teraz zrobię to, teraz zrobię tamto. I tak jak spotkałem tego Darka, o którym za chwilę będę mówił w osobnym odcinku, o tym, od czego tak naprawdę w dużej mierze zależy, czy my zostajemy na ulicy, czy nie. I właśnie to jest ten problem, bo to nie chodzi tylko o chęci, to chodzi też w dużej mierze właśnie o ten alkoholizm. Co jeszcze tam mnie spotkało? No, spotkało mnie przede wszystkim nuda. To jest marnotrawienie czasu, który można naprawdę świetnie spożytkować. To ja się nie dziwię, że no, jeszcze jest ważna rzecz. To jest lepsze niż ośrodek, ale lepsze, i to jest ważne zdanie. Jeżeli cierpisz w ośrodku, bo musisz tam być trzeźwy. I zaraz w innym programie polecimy, w innym odcinku o tym, dlaczego. I na ulicy jest łatwiej być po prostu pijanym. Jakoś ten czas leci, a co tam, kurde, tutaj pogadać, tam pogadać. Ja tam mówię na tym filmie też, że ja stronię od takiego przesiadywania z niepewnymi, z nieciekawymi ludźmi, bo mnie to nigdy nie interesowało, chyba że faktycznie i tutaj też wczoraj spotkałem, naprawdę jest masa ludzi bezdomnych. Dużo. Są małżeństwa też. Ale był ciekawy gość.
Widać było, że bezdomniak. To ja to rozróżniam od razu. Ja to widzę, mnie tego nie trzeba uczyć siłą rzeczy. Ale elegancki, elegancki, niebrudny, no nie ogolony, ale to był jego taki styl artystyczny, zaczes do tyłu, dłuższe włosy, plereza, spał na ławce, czytał książkę. Czytał książkę, są tacy ludzie i tu przy okazji wam powiem, że są ludzie, którzy gardzą, są jakby, ja nie wiem, czy to tak można powiedzieć, że lepszego sortu alkoholicy, pijacy bezdomni, że są tacy, którzy nie wezmą od ciebie łyka denaturatu. Oni nie byli na tyle zdesperowani, żeby kończyć ze sobą. Oni nie chcą pić po to, żeby się zabić i zachlać, nie wiedzieć o Bożym świecie. Oni piją sobie spokojnie piwo. To jest, jeżeli ktoś już pije wina te tanie, no to już są faktycznie alkoholicy. Ja tak, to jest moje zdanie. Cały czas ja zawsze mówię swoje zdanie. To uważam, że jak piją już te wina, to już są zaawansowani alkoholicy. Im jest wszystko jedno, oni chcą się napić, nie myśleć, znieczulić. I wtedy oni temat, to się nazywa temat, dyktę denaturat, wypiją, bo im jest wszystko jedno. Daj łyka tam, co tam. Piłem lepsze wynalazki i to piją po prostu. No ja też tak piłem. Piłem po to właśnie, żeby nie myśleć, że już chyba koniec, nie? No, trzeba zamknąć księgę i skończyć ten żywot. Ale generalnie jest to żenujące. Naprawdę trzeba się wziąć do roboty, jeżeli ktoś może i nie polecam nikomu, bo już kij nawet z tym wózkiem, ale ta bezdomność, też szlajanie się po ulicy, z kąta w kąt, kręcenie się po galeriach bałtyckich, no, <laughs> po galeriach ogólnie, no też, albo bałtyckich, tak, no, na Pomorzu. To powiem wam, że no nie, to się kłóci w ogóle z moimi wartościami, to się kłóci z jakimiś moimi odczuciami, gdzie jest to życie rodzinne, gdzie jest miłość. I dlatego ja tam właśnie też o tym mówię, że ja wolałem w samotności, wolałem sobie rozpaczać nad tym, że już nigdy nic nie osiągnę, że to już jest koniec. I chyba to wszystko, myślę, bo co tu jeszcze można dodać o tym wczorajszym dniu. Co chciałem, to trochę nakręciłem. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Albo to właśnie w odcinku o objawieniu, moim objawieniu, <laughs> w sensie olśnieniu bardziej, a nie objawieniu, o nowym pomyśle na cykl i tu będę debatował, czy faktycznie robić coś z tym, co chciałem, ale trochę i tak pokażę. To myślę, że tak chyba w skrócie. Chyba nie zapomniałem o niczym. Miałem co zjeść. Nie zmarzłem jakoś, bo to jeszcze nie jest zima. Nie spotkałem jakiejś nieprzyjemności. Mało tego, spotkałem fajnego Darka, o którym w innym odcinku. Pozdrawiam.